Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do Mon Bazou. Jest godzina 10 w środę, ja się położę spać, żebyśmy mieli spanie załączone, żebyśmy mieli wszystko na maksa, bo ja dzisiaj, słyszałeś? Zrobiło się tam wszystko na dole. Idziemy zobaczyć nasz harmider, jak tutaj wygląda 63%. I już pomału zaś można zbierać, nie? No to po co ja mam tutaj inwestować w ten, żeby było więcej tych? No przecież to jest bez sensu. Ja po prostu zasiadam do kompa, gramy pierwszy raz w gierkę, gramy drugi raz w gierkę, żebyśmy my mogli naładować sobie konsolę na maksa, bo na konsoli się o wiele lepiej sejwuje tą gierkę, bo nie ma tej durnej animacji 20-sekundowej, która mnie po prostu irytuje. Poza tym nie lubię grać w Tibie, to jest albo Tibia, albo Ultima Online. Nie mam żadnego pojęcia, ale to wygląda bardzo podobnie do Ultima Online. Ja kiedyś grałem w Ultima Online i kiedyś musiałem napisać ten, żeby mnie tam przyjęli, żebym ja mógł grać u nich na serwerze, to tam trzeba było człowieku napisać jakiś list motywacyjny, nie? To masakra. Dobra, sejwujemy drugi raz gierkę. Wydaje mi się, że ja już chyba będę mógł zbierać te bikozy gaha, co tam znajduje się na dole. I dzisiaj musimy pojechać po pakownik, bo jest środa, za chwileczkę będzie czwartek i my sobie pojedziemy sprzedać nasze piwsko w sobotę, więc chyba kupię nowy pakownik z tego, co mi się wydaje. Patrz. No przecież to już jest prawie do zbierania, nie? To jest niemożliwe. Ja muszę wziąć normalnie konsolę tutaj. Aha, bo ja muszę też zobaczyć, czy tam się pompuje. No dobra, no, ale mamy to już przetestowane, nie? Pa, ja tutaj gram i to rośnie, pa! Pa, jak to rośnie. Już chyba będzie urośnięte, nie? Czy nie? 88%, dobra. Idziemy teraz do góry. Ja muszę w ogóle to sobie też obliczyć. Ile procent jest, gdy... Są pies konewki? No przecież masz picie, coś to jest jak taki durny ty piesku. Borys! I teraz tak, ja idę zobaczyć tutaj do naszej cukrowni, jak to wygląda, bo możliwe, że będzie tak, że... Nie, no nie będzie tak. Nie ma szans. Wiesz co, o czym ja pomyślałem? Ja pomyślałem o tym, no patrz, ile tu jest jeszcze piwska w środku, patrz. No przecież tam jest full, tam jest pół. Czaisz to? To jest najlepsze. Ja nawet więcej nie podpinam, bo to jest bez sensu. No chyba, że kupimy sobie jakiś sprzęt, który będzie robił szybciej, ale wątpię. Bo tutaj normalnie schodzi, patrz. Widziałeś? Mamy jeszcze pół, ty, no przecież to w ogóle nie schodzi. Jeszcze raz zapiszę gierkę. A ja co? I najlepsze jest to, że ja to idealnie zrobiłem, bo jest godzina 7, do 9 to zejdzie na dół i później zaś się pompuje na górę. 51% już mamy. Ale nie, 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 tutaj, tu jest coś nie tak chyba. Mi się wydaje, że my możemy sobie kupić ten taki inny i wtedy być może on będzie szybciej pompował, nie wiem. Ja chyba po to dzisiaj pojadę. My musimy kupić pakownik i musimy kupić ten nowy. Być może i wtedy będziemy już mieli cukrownię na maksa, bo jak sobie pójdziemy tutaj do naszej rabkanciapy i wejdziemy tam, to tam oczywiście mamy questy. I tam już praktycznie wszystko mamy wypełnione. Tylko ja muszę jeszcze zrobić właśnie, że kupić ten, nie osmozę, tylko muszę kupić chyba ten większy zbiornik. Patrz, jak się tutaj wejdzie, Nie, to mamy tutaj, zobacz, tutaj mamy już wszystko na maksa. Do zrobienia średnio zaawansowany, człowieku. Jesteśmy normalnie średnio zaawansowani. Do zrobienia dealer, patrz, tutaj coś jest w ogóle, nie? Tu mamy wszystko zrobione, tu mamy wszystko zrobione, tu jest cukrownia, patrz. Brakuje mi ulepsz rezerwuar syropu klonowego, widzisz? To potrzebujemy. Oni tutaj w ogóle dodali więcej nowych rzeczy, a to już mamy, patrz. Dealer, co my tu jeszcze musimy zrobić? Kup pakownik do ogromnych paczek, kup maszynę do nawozu, kup krajalnicę do frytek, wypełnij ogromne pudło z paczkami w jeden dzień. Czyli wydaje mi się, że ja muszę zawieźć im to, nie? Zostawić kolejne? Nie! Ogromne pudło z paczkami w jeden dzień. Ja, aha, bo tam jest 27 chyba razy 4 paczki tam wejdą. To ja im to mogę sprzedać. Ty, to ja im to mogę... Więcej im tego mogę zawieźć? No jak? Bo tam stoi takie pudło drewniane, nie? Jak ja tam wsadzę, to to się przenosi. Ale później ten okrąg znika. Ale wydaje mi się, że ja mogę 27 razy 4. Czekaj, ja sobie to szybko policzę. Mi się wydaje, że tam albo tam wejdzie 8 chyba, nie? Podejrzenie spamu. Zaś do mnie dzwonią. Ej, chcesz kredyt, chcesz kredyt. Czekaj, 27 razy 4 to jest 108. 27 razy 8, 216 paczek być może będziemy potrzebowali. Oj, czekaj, nie, ja zapisuję, ja tutaj już muszę zbierać, ty. Czyli mamy tak, tutaj ja sobie to będę zbierać w piwnicy. Mamy 27 i później pojedziemy z tym wszystkim. Na przyczepce. Normalnie na przyczepce będę wiózł. Because gaha. I pisaliście mi, że nie mogę zaciągać ręcznego, to wtedy przyczepka działa normalnie. Pisaliście mi również, że u Rogera muszę kupić inny hak, co wydaje mi się, że to nie będzie to. No nie wiem, nie jestem w 100% pewien. W każdym razie ja teraz muszę tutaj zbierać, ale ja już się tak cieszę, że nie muszę tego podlewać. Wy nie wiecie, jak ja mam komfort psychiczny w ogóle z tym, nie? Że to nie musi być podlewane przeze mnie. Przecież to było tak denerwujące, że to jest masakra, nie? Dobra, tu już zaś jest też kosz pełny i tutaj też coś jeszcze mamy, nie? Normalnie. I 22 paczki możemy zrobić za jeden, nie za jeden dzień, tylko za jeden ten, nie? Za jeden zbiór. 22 paczki możemy zrobić. A ja muszę mieć, jak trzeba tam wsadzić 8, to ja muszę mieć 216 paczek, nie? I wtedy dostaniemy tego achievementa. No dobra, no to co, ciśniemy, nie? Niech to się tutaj robi, ale muszę kupić ten większy pakownik. Bo mi się nie chce tak tego robić, to jest bez sensu w ogóle, nie? Ja nawet nie zauważyłem ile... Czy my już tutaj mieliśmy 1000? Czy my już tutaj mieliśmy 1000 tego? Bo ja widzę, że jest 900. I wydaje mi się, że było chyba z 1000, co? To już nie jest kolegium, to już nie jest mandat. To już nie jest krzesło elektryczne. To już jest krzesło elektryczne dla całej mojej rodziny i trzech kolejnych pokoleń, nie? Dobra, zasadzone, fajnie. Mam to pakować, czy nie mam tego pakować, bo to jest bez sensu. Zrobimy tak, żebyśmy mieli chociaż 27, co? A ja to później sobie ogarnę fajnie, pięknie. Ile tu już mamy? 20, 25, 26 i 27. No i wszystko. Ale człowieku, jak ja tyle tego sadzę i ja tyle tego robię, to przecież to musi iść na eksport. No gdzie to sprzedawać w naszym tym?
kraju tyle tych bikozygacha? Przecież to jest niemożliwe, ty. Czemu to się tu nie chce ustawić? Halo? Dobra, mamy 15. Jest jeszcze tutaj coś w ogóle? Jest jeszcze dwa. Dobra, ile tu mamy? 5, 10, 15, 16, 17, 18. I tu ziemniaki jeszcze. Bo mi się wydaje, że mam półtinę od poniedziałków w lodówce i to już chyba będzie spleśniałe. Patrz to. Nie no, jest jeszcze 36%, a ten 37%. No na spokojnie, ty. Normalnie gramy w gry kolejne 2 dni, ty. Patrzcie, 53% było. Ja gram w grę i na 3,5 godziny to rośnie ile? Bo to dosyć szybko rośnie, zobaczcie. 53%, 58%, 5% rośnie na 3,5 godziny, więc no nie ma tragedii, nie? Za chwilę znowu będziemy musieli zbierać, ale za chwilę też jest sobota i ja będę musiał zawieźć te moje bikozy, znaczy te, moje piwsko. No i przyszła sobota, godzina 8 prawie i to już prawie wyrosło, patrz. Cyk! I to już urosło, to jest po prostu mega, nie? 100%, gotowe do zbioru, no oczywiście, że zbieramy, ty. Dawaj mi te kosze, zbieramy to. Zaś po raz kolejny, ty czaisz, ile tego możemy zbierać? To jest niemożliwe, ale tutaj już na bank będziemy mieli tych nasion 1000, bo ja nie wierzę, że nie. Na 1 000 000%. Bo ja już wtedy miałem chyba z 950. A jak ja teraz tutaj podejdę, to wiesz, co tutaj będzie? Tutaj będzie po prostu Armagedon, nie? Pierwszy kosz pełny. O nie! Gdzie on pojechał? No nie, no on się zgliczował, ja muszę iść na cukrownię po niego, no. Ale badziew ty, no co się stałeś? Czekaj, raz, dwa, 5, 10, 15, 2, 2, 5. I tu już trzecią się robi, patrz. 25, 2, 6, 2, 7. I tu już kolejną kubkę robimy. Bo ja tam muszę, no nie wiem, no wiesz, o co mi chodzi, nie? Że ja sobie takie kubki robię. Tutaj mamy 10 tysięcy, tutaj mamy 10 tysięcy. O nie, podlało się. Ej, gdzie są te moje te... Ja nic teraz nie widzę, jak mnie ta gra irytuje, nie? Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie są te moje te nasiona. Co jest grane? Gdzie są nasiona? Halo? Tu są, patrz. 1075. Dziękuję, gratuluję. Dobra, zasadzone wszystko fajnie, pięknie. Zostało mi tylko 831. 20 tysięcy, tutaj będziemy mieli kolejne. <laughs> Ja muszę im to tam zawieźć, nie? Ale zbieramy, na razie zbieramy. Dobra, ile tutaj mamy kresek tutaj? Aha, bo ja jeszcze przecież tu się zrobiłeś, nie? O, siema, co tam? Poszedłeś po ten. Patrz, wszystko na 50 mamy. Ze wszystkimi. Tylko ten Raymond, nie? No ja muszę piwska zawozić w nocy, ale tym się zajmiemy później. Bo ja na razie tutaj muszę ogarniać tematy, żebyśmy mieli wszystko zrobione. I dopiero później sobie tego Prinza też ogarniam i będzie fajnie. Tu się normalnie fajnie, pięknie pompuje. Ja mam nadzieję, że ten kosz tu jest. Że on mi się gdzieś nie zbugował. Ale on chyba tu będzie, bo on zleciał. Ja jest, jest! Czeka na mnie ładnie. Ile tutaj już mamy procent, przyjaciele? Tutaj trzeba wszędzie posprzątać. No zobaczcie, jak to wygląda. 86%, ty! Czyli chyba będziemy mieli 100%. I tu non stop jest, nie? Także o 20... O której ja miałem wyjechać, bo ostatnio wyjechałem o 20 i byłem na 23. Więc teraz wyjedziemy o 20... O 20:30 wyjeżdżamy. Zawieziemy im to 9000 litrów. Wiesz, ile to jest 9000? 9000 litrów to jest, panie przyjacielu, ja już ci mówię. 9000 litrów podzielić na 120, bo tyle jest w beczce. 75 beczek. Dziękuję, gratuluję. Razy 2, 15 tysięcy. Dziękuję, gratuluję. No niestety nie udało mi się zrobić kolejnej trzeciej paczki, ale tu już sobie fajnie rośnie. Także ja się nawet tym nie przejmuję. Nie mamy konsoli przy sobie, ale to nieważne. Bo ja sobie pójdę teraz, tu się napijemy piwka. Tu odłożymy. No i co? I gramy w gry, nie?
Czekamy do 20:30 i zawozimy te moje 9000 litrów piwa. Tylko ja się boję, żeby to się tam nie przelało, bo tam już było chyba 86%, więc ja sobie naładuję konsolę i za chwileczkę chyba sobie tam pójdziemy, tak czy siak? No widzisz, no tu już się zbliża ten czas, no zobacz, która jest godzina. 14:40, dobra, bierzemy konsolę i jakby co, to sobie tam zagramy w przenośną konsolę. Borys, idziesz ze mną? Chodź, czekaj, każ podążać za mną, dobra, chodź, idziemy. A my tutaj coś mamy w ogóle? Nie, tu nic nie ma, tutaj w ogóle od tygodnia się świecą światła w tym aucie. Dobrze, że tutaj nie ma czegoś takiego jak akumulator, bo inaczej to byśmy już... Ty, bo tu już jest... Ty, bo tu już patrz, co się robi! Tu się niby... Tu jest normalnie na fulla, ty. Ile tu jest? 89%, ty. No to gramy w grę. 17:35. 90%. 90%, czaisz to? Mamy piwo dla tych ziomków. Mamy. Na razie tego nie podłączam. Tu jest 90%. Podjadę sobie już tutaj moim trakiem, bo tu już pomału ten czas będzie. Taka głupia godzina się zrobiła. Bo jak zagram w grę, będzie za późno, a jak będę, to będę musiał czekać, nie? A ja tutaj coś mam? A tu jest jeszcze 150 litrów, czyli patrz, tutaj byśmy mieli teoretycznie... Czekaj, jak ja zagram teraz w grę, to będzie późno, nie wiem, bo już jest 23 będzie chyba. 18, 19, 2, 2, nie no, 21, zagram. O 20:30 muszę wyjeżdżać. O 20:30 muszę wyjeżdżać. Ty, no spoko godzina, patrz, idealna! 20:29. Tutaj 92%, tu się pompuje, tu się robisz. Jedziemy. Borys, wyjeżdżamy, bo nie zdążymy, dawaj. To trzeba jeszcze spiąć. Dobra, jest. Chodź, jedziemy szybko, bo nie zdążymy. 15 minut spóźnienia, nie? Ja mam nadzieję, że dojedziemy. Jedź, jedź, baby. 21, ja nie wiem, czy ja zdążę. 20:30 to jest tak chyba optymalnie, ale 20:45 no to było takie, wiesz, jak no 15 minut spóźnienia studenckiego. Czemu ten buggy tam leży? Ty, mi się wydaje, że ten autobusiarz, on jest zły na mnie i on mi, człowieku, te auto tam zepchnął, nie? Do rowu. Co za autobusiarz? O, znak naprawili! <laughs> Czemu oni ten znak naprawili? Jak on był w takim fajnym poziomym tym przeze mnie, jak jechałem bugim tutaj. O, i ten też naprawili, no zobacz, zobacz, ty, czyli jednak mają tutaj jakąś taką firmę, która sprząta. Siema, ziomy, Antoni i tak dalej, ja zaraz... Co tu leży? A tu jest cień. Ja zaraz do was przyjadę, tylko jadę piwsko zawieźć, dobra? Nara! No i tak jak wam powiedziałem, nasz cel został zrealizowany. Jeździmy raz na tydzień do miasta. A tak to po prostu tu, cs, ps, ps. Non stop robimy, czekamy, aż to się zrobi. O 20:45 wyjechałem. I jest tak idealnie, no zobacz. Tylko tutaj trzeba pomału jechać i patrz, mamy tutaj tak, cyk. Dostałem 250, patrz teraz, nie? 14 tysięcy, ja nie mogę, ty. To jest niemożliwe. I za chwileczkę będzie niedziela i za chwileczkę wskoczy, wiesz ile? Z 20 koła jak nic. Czyli my zarobiliśmy teraz 33 tysiące. No przecież ja znowu będę miał 40. Czyli no, jutro możemy pojechać sobie do Eryka. Możemy kupić sobie tą nową tą, żeby tam się robiło fajnie, pięknie. I jutro też pojedziemy do tych ziomów, bo ja muszę zobaczyć, na jakiej zasadzie to tam działa, że ja wrzucam te paczki tam, nie? No ale no dobra, wrzucamy te paczki, ale co dalej? Bo ja pamiętam, że jak wrzuciłem 27 paczek, to się zamknęło.
O, jest Raymond! Raymond! Ty ino w niedzielę stoisz, czy jak to u ciebie wygląda, ty? Ja tobie dam piwsko, zanim ty odjedziesz, wiesz? Siema, trzymaj. Napij się. Nienawidzę słońca, patrz, spójrz na mnie. Życie w nocy jest po prostu najlepsze. No i wszystko. Ciekawe, co mi Raymond da. Siema, ziomy. Proszę dla ciebie, nie chcę się ścigać jeszcze. Ale już niedługo, obiecuję. Ale ja chyba wszystkim nie muszę dawać, nie? Bo ten mi też daje przyjaźń. Co się stało? 34 tysiące zarobiłem! Ja myślałem, że z 20 zarobię. Patrz tą kasę, ty. Czaisz to? To jest niemożliwe. Ja całkowicie o tym zapomniałem, że ja muszę tutaj ten, nie? Że ja kasę za chwilę dostanę. Ja nie mogę. Dobra, jak tam stosunki z nimi? 19, 18, 6, 18, 17. No dobra. Czyli teoretycznie będziemy się... Bo ja już mam tyle kasy. Ja nie mogę. 53 tysiące, czaisz to? Czyli my już... No dobra, jeszcze w tym odcinku sobie zrobimy tak, że ja kupię te wszystkie upgrade'y. Jakie tutaj upgrade'y? Bo mamy tak, 25 pakownik potrzebuję i potrzebujemy, wiesz co jeszcze potrzebujemy? Pakownik za 25 i potrzebujemy tą maszynę za 12. I potrzebujemy frytki za 6, czyli 25, 35 plus 6. No powiedzmy potrzebujemy 42 tysiące dolarów. Ja nie mogę. 42 tysiące dolarów potrzebujemy na to, żebyśmy... No żebyśmy się fajnie ogarnęli, nie? Borys! Borys, to jest właśnie w końcu to, że jesteśmy bogaci! Dawaj tu tego królika, dalej go nie rozjechałem. A czajcie, jak ja bym teraz do mamusi zadzwonił, bo mi pisaliście, a czemu nie dzwonisz do mamusi, czemu nie dzwonisz? No bo nie dzwonię, po co mam dzwonić, tak? Ona cały czas stosunki na 50 mam. Dostaniesz 100, wy mi piszecie tak, nie? Dzwoń do mamy, dostaniesz 100 dolarów. To mi było potrzebne, wiesz kiedy? 50 odcinków temu. A nie teraz. Jedyne, co musimy tutaj jeszcze zrobić, to posprzątać, a mi się nie chce tutaj sprzątać. To jest bez sensu sprzątanie. Tu, pa, już się zlało znowu. Muszę podjechać tutaj. Czekaj, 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 niech to się podepnie, dobra. I teraz tak, Borys, robimy tak. Ręczny, ty wysiadasz, ja wysiadam i odłączam tą przyczepkę, nie? Bo ja mam ręczny zaciągnięty i mówiliście, że to będzie lipa. A tu cały, patrz, tu zaś 200 litrów się spuściło. A tu cały czas. Spsz, spsz, spsz. Dobra, Borys, chodź, idziemy. Możemy iść spać teraz, wiesz? No prześpijmy się, prześpijmy. Muszę zjeść jeszcze połtinę. Muszę się trochę napić. Dobra, tutaj picio, tutaj jedzonko, które już jest pewnie spleśniałe. 14% jest git. Ciekawe, czy w tej grze da się zachorować, czy nie. Idziemy spać. 53 tysiące mamy, czajcie? I my dzisiaj kupujemy wszystkie upgrade'y do naszego domu. Już mogę w sumie jechać. Ja nie muszę nawet jechać, czekaj, ale dobra, jedziemy do tych bikozyk, aha. Tylko że czekaj, czekaj, czekaj. Ja muszę sprawdzić, na jakiej zasadzie to działa. Tu jeszcze rośnie. I tutaj mamy tak, jedną kubkę, dwie kubki, trzecia się robi. Czwartą zrobimy najprawdopodobniej dzisiaj. Siema, jesteś? Masz picio, masz picio. Dobra, jedziemy. Czwartą musimy kupić. Znaczy zrobić, przepraszam. No i dobra, no i co? Jedziemy kupować wszystkie upgrade'y, jakie są dostępne w tej grze. I to już po prostu będziemy mieli wszystko, nie? A później pojedziemy jeszcze do Melanii i otworzymy jej drzwi, polskie drzwi. I później będziemy jeszcze robić naszą becie na złoto. I pamiętajcie, że jeszcze musimy kupić podnośnik. I chyba mi starczy kasy na to. Musimy kupić podnośnik, to jest raz. Starczy mi kasy na to. Dwa. Musimy posprzątać, zawieźć bratu tutaj to. Nie chce mi się. I musimy wybudować ten, nie? W końcu ten. Do ścigania się. 70 tysięcy potrzebujemy. To już jest...
To już jest lekki szpil, tak ci powiem. Aha, i później jeszcze musimy sobie wybudować drogę tutaj. Do brata możemy tu, tu, tu i to chyba kosztowało, z tego co pamiętam, 100 tysięcy, jakoś tak. Więc my dzisiaj przez ten tydzień znowu musimy pompować. Później im sprzedamy te bikozy gaha. A później jeszcze, nie wiem co robię, ale jedziemy najpierw do Eryka. Jedziemy kupić ten ostatni ten upgrade i zobaczymy, na jakiej zasadzie to będzie działało. Jeżeli ten upgrade będzie działał, że to cały czas się będzie pompować, to my wtedy... Siema dziura, on ma choinkę. To my będziemy musieli, wiecie co? To my będziemy musieli podpiąć 100 więcej drzew. Nie mam żadnego... Czemu tu jakaś taka linia jest podpięta? Co to było? Siema Eryk, jak tam u ciebie wygląda? Już wszystko u ciebie kupiłem. Federacjo? Federacjo? Siema. Wiesz, ja już u ciebie piw... Aha, dzisiaj jest niedziela. No to czemu mi nie napisałeś w komentarzu, że jest dzisiaj niedziela? Oh my god, ja już myślałem, że jest poniedziałek. Ja się tak podnieciłem, że naprawdę myślałem, że jest poniedziałek. Ty, pa te drifty, pa! Ale to nie szkodzi, bo nasze ziomki mają otwarte. Ja chyba sobie kupię jeszcze te... Nie chce mi się ustawiać tych. No nie chce mi się, po prostu mi się nie chce ustawiać tych 40 kolejnych doniczek. Bo to jest najgorsze, co może być, nie? A ja przecież tak czy siak tam po swojemu robię i mi to wystarcza. Ja mogłem wziąć bagi. Ja zaś tutaj się denerwuję, jak jadę tą moją betą. No przecież to jest badziewie, ty. A ja chyba gdzieś tutaj na skróty mogę zjechać, nie? Proszę, niech tutaj będą skróty. Proszę. Tu chyba są skróty, mi się wydaje. O, o. O, o. Co tu jest? Tu są skróty, patrz. Tylko tu jest jakiś klif, nie? Nie, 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 nie. Dobra, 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 spoko, spoko, spoko. Pomału, pomału, tu se zjeżdżasz, no i jest git, patrz. Ja muszę zobaczyć, jak to tutaj wygląda, patrz. Borys, idziesz ze mną, chodź się wysikasz. Dawaj, wyłazisz i patrz tutaj. Ja muszę całe to zapełnić. Ale to jest spoko, bo patrz. Połóż tu ogromną paczkę lub 27 dużych paczek skrętów. I teraz tak, mi się wydaje, że tutaj się zmieści, patrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak jak wam powiedziałem, tutaj musimy 8 wielkich paczek położyć. 8 razy 27. Siema! Because gaha. Dobra, kupił to ode mnie. Jest git. Potrzebuję zdecydowanie więcej. Duża paczka, patrz. Dobra. A ty jaką potrzebujesz paczkę? Ty malutką, a ty jaką potrzebujesz paczkę? Ty też malutką, no i wszystko. Musisz sprzedać 8 ogromnych paczek w ciągu dnia. Aha! To nie! To, aha! Aha, czy ja muszę te tam u góry sprzedać, okej. To na takiej zasadzie działa. Dobra, dobra, patrz, kupujemy to. No dobra, kupię. Kupujemy to. Kralnicę do frytek. Kupujemy to. 25 koła. Ogromna maszyna do pakowania. Kupujemy to. 10 koła. I zostanie mi jeszcze 10. Duży elektryczny kompostownik. Dobra, maszyna jest dostarczona do swojego bunkra. Borys, dawaj, jedziemy. On tam został, temu się tam podoba. Czyli tak, musimy jeszcze pojechać do Eryka. Kupimy u niego ten ostatni dodatek. I tak naprawdę mamy już wszystko. Teraz co nam jeszcze pozostało, to tak. Nocne wyścigi musimy zrobić. Wszystkie.
Musimy odblokować tor, to wiadomo. Musimy kupić łódkę, musimy tutaj popływać, bo najprawdopodobniej gdzieś tutaj będzie chyba jakaś ukryta lokalizacja i najprawdopodobniej znowu tam będzie chyba kasa potrzebna, tak mi się wydaje. Aż mi tchu zabrakło. I musimy wybudować jeszcze ulicę do naszego domu. I ja nie mogę, jaka ta becia jest katastrofa, nie? To jest niemożliwe. No pa, jedzie, ba, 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 jedziesz! Jejku, no jedź, baby, ty. No co jest grane, ty? No i musimy jeszcze naszą becię zrobić całą w karbonie, nie? Albo całą w złocie. Bo jak już mamy tyle kasy, to ja ten, nie? Czekaj, na P ustawimy, dobra. Ty wychodzisz. Jak mamy tyle już kasy, to ja przecież co mogę normalnie becię na złoto zrobić, ty. Masakra. Dobra, tu se spalimy. Tu się napijemy, zjeść nie możemy. Idziemy spać, mogę iść spać? Mogę się na chwilę położyć. Wyluzuj, dopiero co spałeś. Jak tutaj wygląda sprawa? Ja w to nie wierzę, ja tutaj miałem tak fajnie to wszystko posegregowane. No zobacz, co tu się stało. Oni mi to wszystko rozwalili, ale no dobra, wiem, że tutaj miałem, że trzecią paczkę robię dopiero, no. Tą wielką taką. Dobra, ja rozumiem, że to jest moja wina, co ja tutaj zrobiłem, ale no dobra, mamy tak, 10, 20, to się przewróciło i tutaj mamy tak, dobra, nie jest aż tak tragicznie. Ja myślałem, że to będzie gorzej wyglądało, a jednak jest w sumie spoko. Tu mieliśmy, czekaj, tu mieliśmy 15, 17 chyba, nie? No miejmy nadzieję, że to, co tutaj było, no to jest to, no. Że to się nic nie poprzesuwało chyba. Chociaż widzę, że tu się jakaś kubka przewróciła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 5, na 6 na 7, 8 na 9 na 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4. Ja tu nie widzę tego, ja to zaś... Dobra. Ja się tym zajmę później. Co my tu mamy? Pokrywa. Duża elektryczna skrzynia kompostowa. Kompostu w skrzyni i nawozu gotowego do zapakowania. To się potem robi w tym drugim domku, żeby to jeszcze szybciej rosło. Zbiornik rozsiewacza nawozu. Niewystarczająco nawozu, by zapakować. Tu mamy, patrz, paczkę frytek. Aha, to od razu robisz. Nie masz wystarczająco ziemniaków w pobliżu, by zrobić tę paczkę. Czyli po prostu tu i to się od razu frytki robią. I mamy tu, patrz, huge, ogromny pakownik do paczek marihuany, patrz. Oh my god! Ogromna paczka, ile to jest? Co to znaczy ogromna? Co to znaczy ogromna? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 razy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 9 razy 6, 54. 54. <laughs> Oh my god! 54. Nie masz... Aha, czy ja najpierw robię z tego małe i dopiero później z tego robimy duże. To na takiej zasadzie działa. No ale to... Aha, czy ja potrzebuję 4 takie wielkie paki. Patrz, huge. Nie działa. A mogę to rozwalić, patrz. Ja mogę! Oh my god, patrz.
To jest niemożliwe, człowieku, ty. No dobra, czyli 54 potrzebujemy, żeby zrobić z tego niewystarczająco zioła w pobliżu, żeby zrobić takie ten. No dobra, no to ja już wiem, na jakiej zasadzie to działa. Nie chcę na razie tutaj sadzić, żeby to wszystko rosło w tym samym czasie, wiecie, dlatego zostawiłem to puste. Co my teraz tu możemy zrobić? Muszę iść jeść, ale pierwsze co to podłączam oczywiście konsolę. Pompuje mi się ten, mi się pompuje cukrownia. Ja teraz skipuję dzień. Jedziemy do Eryka i kupujemy ostatni upgrade do naszej cukrowni i zobaczyć, czy to przypadkiem nie będzie tak, że w ciągu dnia też będzie a w nocy będzie że będzie szybciej. Jeżeli tak, musimy niestety, albo i też stety, podpiąć jeszcze więcej drzew, bo wtedy to ja nie wyrobię. Bo wtedy jak to będzie pompować się szybciej, to wtedy w nocy zejdzie i będzie stało, nie? To będzie trzeba podpiąć jeszcze kolejne jeszcze tyle drzew będzie trzeba podpiąć, co mam nadzieję, że nie trzeba robić, bo jak będzie trzeba robić, to ja po prostu oszaleję z tą gierką, nie? Dobra, jest poniedziałek. Po pierwsze musimy jechać zatankować, nie zatankować, muszę jechać zapłacić za prąd. Borysek nie ma jedzonka, dosypiemy mu trochę, masz tutaj. A patrz, ja mogę to też na dół tam zanieść teraz, nie? Nie, to będą moje. To będą moje, normalnie. Bo ja też potrzebuję sobie od czasu do czasu zajarać. Patrz, tu już wszystko mamy prawie. Wypełnij ogromne pudło z paczkami w jeden dzień. Widziałeś? Jeszcze to mi zostało. Ulepsz rezerwuar syropu klonowego. Ja mam nadzieję, że ja stąd wyjadę tym bugiem, bo ten typek, który przyjechał tym autobusem, to jest jakiś nienormalny, nie? Dobra, jest na neutralu. Borys chce jechać ze mną. Borys, tu nie ma miejsca. Dobra, jedziemy. Borys, zostań! A tu jeszcze patrz, drewno leży, co tam się stało? Jak tutaj wygląda? Spoko, nie? Tu się wszystko pompuje. Tu jest wszystko git. Ile tutaj mamy procent? 22% już, to jest poniedziałek. Borys, ja jadę, zostań! No nie, naprawdę! A ja tu nie mam wyciągarki, nie? No nie, no naprawdę! Ta gra jest tak irytująca, że to jest niemożliwe, nie? No i co, ja muszę teraz iść do domu już po wyciągarkę. No co ja mam teraz zrobić, ty? Katastrofa, ej. Siema! Jak on się cieszy na mój widok, to jest niemożliwe, ty. Jak on się cieszy. Dobra, to chodź, nie pojedziesz ze mną, bo ja muszę wyciągnąć auto i jadę tym. Czemu się tutaj tak zacina już wszystko w tej gierce? Odejdź, Borys, ty zostajesz w domu, pilnuj. Tylko wiesz, co ja wolę zrobić? Ja wolę zostawić tą moją betę znowu tu. Nie tu. <laughs> Nie tu. Dobra, niech będzie już, że tu. Ale ja chciałem ją na trawie zostawić, bo te obesrołki zaś będą jechać i mi ją będą uderzać, nie? Dobra, tutaj sobie fajnie, pięknie staniemy na skarpie. Jak będzie jechał autobus albo dziura, to mnie pewnie zrzuci to auto, wleci do wody. Ale zaciągnę ręczny. Gdzie tu jest ręczny? Tu. Na P ustawimy. Wyłączamy to badziewie i wyciągamy wyciągarkę. A się okaże, że wyciągarka też jest w tym. Ale wydaje mi się, że nie, bo przecież to jest tak małe, żeby się tutaj wyciągarka nie zmieściła, nie? Jest tu wyciągarka gdzieś. Ty, no nie da się. Ja to odłożyłem z powrotem do bagażnika. Ta klawiszologia mnie tutaj rozbraja w tej gierce. Cyk. Podpinasz. O, i jedziesz. Normalnie. Ciekawe, czy to wyciągniemy, nie? Jak nie wyciągniemy, to będzie lipa. Będę musiał dzwonić po PZU Assistance. Ale czekaj, bo on jest chyba na biegu, dlatego on nie chce ruszyć. Widzisz, on jest na biegu. Dobra, teraz powinno iść spoko. Dobra, czy ja teraz wyjadę tym pierdkiem? Proszę. Jest, dobra, czekaj, stój! Ale tu nie ma ręcznego. Gdzie tu jest ręczny w tym aucie? Dobra, zostawiłem go na biegu. On powinien też chyba tak działać. O.
Jest git? Musi być neutral. Dobra, jest spoko, wyciągnęliśmy naszego pierdka. Czekajcie, bo musimy też za prąd jeszcze zapłacić. Wy pewnie mówicie, Junior, oszczędzaj na prądzie, po co? Ty, nie ma nic? No poniedziałek jest, to co oni co 2 tygodnie tu ten? Mi wysłałem te listy, czy co się dziejesz? Siema, Eryk, kupuję u ciebie ostatnią rzecz. To. I mamy wszystko, moi drodzy, zrobione w naszej cukrowni i w naszym podziemiu. Siema, ziomy, co tam u was słychać? Dawno się nie widzieliśmy, co? Wabene, wabene. Idę kupić sobie jeszcze żarcie, bo za chwilę zdechnę bez tego żarcia. Bo tam cały czas coś gada, ty. Siema, mogę zeżreć u ciebie dobrze. Nara. Jak odblokować to auto, ty? Jak to odblokować? Bo jeszcze to musimy odblokować, przecież to jest nowy samochód, ty. Może ja muszę z nim gadać? Co tam? On nic więcej nie gada. No to wychodzi na to, że to jest jego samochód, czy nie? A może tu gdzieś trzeba zapukać? Tu? Puk, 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 nie? Jak tutaj w ogóle fajne okna są, ty. Tu? Tu też nie? A tu? Też nie. To ja nie wiem, do kogo należy ten samochód. Wydaje mi się, że my musimy najpierw odblokować sobie te wyścigi tam, żebyśmy mogli tutaj chyba jakoś ogarnąć tego zielonego, bo to jest ewidentna nowość. Aha, jeszcze muszę kupić sobie podnośnik u Rogera, ale nie mamy na to kasy. Siema! Jak on się cieszy zawsze na mój widok. Jak ja go uwielbiam. No siema, cześć! Dawaj, chodź, idziemy zobaczyć, jak tam cukrownia u mnie wygląda. Ja muszę zobaczyć to nowe, co ja kupiłem. Patrz, napompowało się na maksa, więc nie jest tak, że jest spsz, spsz, spsz. Nie będzie tak. Tu po prostu się zrobiło tak, że my możemy tutaj mieć teraz większy litraż. Patrz, ja już słyszę, nie? W ogóle tutaj mamy R syrup. 24%. Widzisz? To jest to po prostu to nowe. Zbiornik syropu klonowego. I to tyle, nie? I tak wygląda, moi drodzy, ulepszona cukrownia. Tutaj to mamy, możemy sobie puszki robić. Możemy się napić. Tutaj mamy elektryczność. No tego się nie da zupgrade'ować, nie wiem dlaczego. Może w kolejnym update'cie będzie coś takiego, że będzie można się zupdate'ować tutaj, zupgrade'ować, przepraszam. I że se fajnie to ogarniemy, nie? A tak, no to niestety na razie lipa. I tu chodziło o to, że jest 48 i tu jest ten szybki spust, nie? I to tyle. A ja myślałem, że to będzie tutaj. Cpsz, cpsz, cpsz. No ale ja wam pokażę teraz na tym, jak to się mówi, na tym billboardzie tam u mnie w Rapkanciapie, że mamy wszystko już zrobione na maksa. Tylko musimy zawieźć jeszcze 4 paczki. Wielkie 4 paki, nie? Później musimy te piwsko też zawieźć. Zarobimy znowu kolejne 50 tysięcy. I chyba na następnym odcinku już też będziemy robić ten. Zrobimy sobie tę budowę tego, jak to się mówi? No, że oni tam ten, nie? Będziemy się ścigać. I musimy jeszcze jechać na nocne wyścigi. Jak tutaj wygląda, patrz. Średnio zaawansowany start. Do zrobienia buggy. Do zrobienia ogródek. Do zrobienia cukrownia.
I tu jeszcze do zrobienia dealer jest wypełnij ogromne pudło z paczkami w jeden dzień. I my musimy to tutaj ogarnąć fajnie, pięknie. Zobacz, tu. O, to już jest do zbioru. No dobra, no to zbierzemy to jeszcze, bo to przecież za chwilę mi też uschnie. Dobra, kosz jest pełen, tylko niech on się No nie! No mi zaś wyleciał, no co za typ, nie? Dobra, ja to tutaj odstawię, bo to jest generalnie zbugowane. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, nie? Dobra, i teraz tak, pokaż mi, ile my tutaj mamy tych nasion. Bo ja się aż boję sprawdzić. 1192 i wszystko. Tutaj powinna być jeszcze taka maszyna, że automatyczne zasianie. Bo to też przecież się czasu traci, ty, bez sensu. No i zostało mi jeszcze tylko 909 i wszystko. Bardzo się cieszę z tego powodu. Ty, patrz, mamy kolejną pakę, nie? Jeszcze tylko jedna i możemy to zawozić, ty, pato. To jest niemożliwe, ty. Ja naprawdę pójdę siedzieć, nie? Ale to czekaj! Aha, ja wiem, na jakiej zasadzie to chyba działa. Ja chyba kliknąłem od razu huge. Ten zaś picia nie ma. Ja chyba kliknąłem od razu huge i to się od razu zrobiło takie na maksa chyba. Dobra, dawaj mi to pudło i lecimy. Tylko niech to się nie zgliczuje, proszę cię, no. Tu, mogę od razu huge kliknąć? Nie, nie działa, widzisz? Musisz zrobić... Niewystarczająco działa w pobliżu, dobra, żeby zrobić wielką pakę, no trudno się mówi. Dobra, no i co? No i czekamy, tutaj <laughs> mamy wielki, ogromna paczka skrętów. Czekamy, aż to się fajnie zrobi. Tu i wydaje mi się, że już pomału to będziemy mogli zawozić.